Dobra. Jestem na tak zwanej planecie y, Polus. Dobra, więc muszę klucze. Dobra. Więc idziemy idziemy podróżować. Jestem Jestem w, lab jestem w laboratorium. Dobra. Zmniejszyłem te. O nie, rozbita yy, flaszka. Kogo to jest sprawka? Widziałeś coś o flaszce? To nie ja rozbiłem. Dobra. Idę dalej. Hmm. Dobra, idę szukać ludzi, którzy mogą być za tym. Mogą za tym być sprawdzeni. Wiedziałeś coś o rozbiciu flaszki? Ja? Nie. Nie wiem. Dobra, idę dalej szukać. Ej, a ty wiedziałeś coś o tej flaszce? Nie. Dobrze. Hmm. No nie wierzę. Dobra, sprawdzę kamerę.
Cześć, tu Pyrka Montażysta. Przepraszam, że przerywam wam ten zacny seans. Jednak chciałbym wam przypomnieć o zostawieniu subskrypcji dla Son Simby. Dziękuję.
Kamery. Hmm? Tam jest ktoś. Przecież tam jest ktoś. A, muszę prąd przeprowadzić. Hmm.
Dobra, nie, nie wiem co. Nie wiem, co mam zrobić. Z tego nie. Pójdę go się zapytać. Ej, a ty coś wiedziałeś? Tak. To rozbij. To rozbił różowy. A, różowy, dobrze. Tak coś myślałem, że różowy on będzie nim. Mam cię, ty rozbijesz to. To prawda. Idziesz za mną. Nie. Ty pójdziesz do nieba. Idę z... Idę powiedzieć do mojej... Do mojej... Tutaj czerwony. Mamy problem. Różowy chce mnie zabić. O nie! O nie, różowy! Nie, nie!